Kolejny rok w naszym mieście organizowany jest projekt TeatrON, który ma na celu upowszechnienie kultury teatralnej. W ramach projektu organizowane są m.in. dotowane spektakle dla dzieci i młodzieży.
Na deskach Sceny na Starówce aktorzy Teatru Ateneum w Katowicach przedstawili spektakl dla dzieci pod tytułem Czarodziejskie źródełko. Była to historia rodzeństwa, które wyruszyło na poszukiwanie źródła leczącego rany. W czasie podróży napotkali wiele przygód. Projekt współfinansowany jest przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
2 dodać 2 jest 4. 4 dodać 4 jest 8. A 8 i 8 to jest 18. Nie.
Oj, oj, oj.
Basiu, uważaj.
Dobrze, Pawełku, co tak szumi?
To wiatr w koronach drzew.
A czy one są kolorowe?
2 i... Są zielone.
A czy lato jest kolorowe?
2 i... Jest kolorowe.
A czy jesień jest kolorowa?
Jest kolorowa. Albo szara, albo mokra i nieprzyjemna. 2 dodać 2.
A co jest ładniejsze? Lato, jesień czy może zima?
Może zima.
Dlaczego nie chcesz mi odpowiedzieć?
Oj, Basiu, każda pora roku jest ładna. Zależy, co kto lubi.
No ale
I przestań mnie zanudzać pytaniami.